Siemanko moi kochani. Tutaj jest godzina siódma chyba trzydzieści. Ja pozazdrościłem Igorowi śniadania, bo Ewcia mu takie dobre zrobiła i mówię, ja też takie dobre chcę. A ona mówi, dobrze, też ci takie dobre zrobię. I zrobiła. Nie?
Tak, jajeczniczka na grzanku.
Kurde, niesamowita jest ta Ewa normalnie, mówię wam. Tak, ja sobie jeszcze dorobiłem takie coś. Ewcia mówi, że ona jadła i ona nie chce. Powiem wam jeszcze, bo przeczytam sobie tak komentarze i, i niektórzy widzowie myślą, że to taka pani napisała chyba, że zresztą w ogóle czasami mamy ta, takie komentarze, że to, że wiecie, nagrywamy się i pokazujemy, to musimy się liczyć z tym. Przecież my nie narzekamy na to, wiecie, my tylko wam przekazujemy to, co niektórzy mają w głowie. Tak jak ja na którymś tam z ostatnich filmów wam, wam powiedziałem, że to normalni ludzie to za bardzo nie są, że to normalny człowiek to nie przychodzi z pracy, prawda, i nie siada, pohejtuje sobie kogoś, nie? Normalny, szczęśliwy, fajny, nie? Tylko taki degenerat, wiecie, taki, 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 nie wiem, no ktoś, komu, komu nie wyszedł, wiecie, ten życiowy padł i, i, tak, i tak sobie robi, no. Także nie przejmujcie się tym, my się tym nie przejmujemy. My tylko wam to przekazujemy, no i będziemy przekazywać, no bo komentujecie, no to fajnie przecież, nie? Nie wszyscy czytają komentarze i, i, i a my czytamy wszystkie, więc wam mówimy, na jaki, co tam?
Właśnie przeczytałam ten komentarz i to są, moim zdaniem, to są chore stwierdzenia.
No.
To znaczy się, że jak pani idzie ulicą, to mogę panią obrazić, bo pani się pokazała?
Tak.
To jest to samo.
No niby tak, ale to nie, to już nie chodzi o obrażanie. Bo wiecie, tu na, nas nikt nie obraża, bo ten, kto nas obrazi, to my od razu, wiecie, tam blokujemy. Tylko takie głupie jakieś tam teorie wysnuwa sobie, nie? Ale to już tam mniejsza o to, nie będziemy się tam rozwodzić nad tym. W każdym razie nie, nie to, że musimy się liczyć, bo my nic nie musimy, prawda? My nagrywamy, bo chcemy nagrywać. Wy możemy zablokować komentarze, wcale się nie musimy liczyć, słuchajcie, bo my możemy zablokować komentarze i nie będzie komentarzy, żadnych. Ale my chcemy, żeby ludzie komentowali. Chcemy poznać psychikę nienormalnych ludzi, chcemy poznać psychikę normalnych ludzi. Wiecie, jak to jest, no. A teraz ja się biorę już do jedzenia, bo ja wam tutaj makaron na uszy nawijam, a tutaj trzeba zobaczyć, czy coś fajnego nie wstawił ktoś na YouTube. Chciałem nawiązać do pewnego komentarza odnośnie Volva. Ktoś się pyta o Volvo. No ja nie, tam chyba Jakie to tam było Volvo w tym komentarzu? dwa tysiące dwudziesty czwarty rocznik, T sześć, S sześćdziesiąt zdaje się. No to jest X C sześćdziesiąt. Ja mogę powiedzieć na temat tego, że tak, check engine się pojawił ostatnio. Prawdopodobnie to jest dolot, y, zapchany. Y, mamy umówionego mechanika, żeby to wyczyścić. Cały czas się pali, a przeciągałem go, y, wiecie, po autostradzie. Byliśmy w Toruniu, w Gdańsku, nic, nic to nie dało. Renówka była fajna, bo renówkę się na trzecim biegu, yy, wzięło i ten prze-, przegoniło i, i się zgasił ten, ta regeneracja tego, nie? A tutaj widzicie, jest jak jest i trzeba to wyczyścić. No a tak o, nie mieliśmy żadnych problemów z nim, nie? Także my jesteśmy zadowoleni. No to jest też...
Wojtoń i Tomasz Staniszewski.
Kurde, cicho. My jesteśmy zadowoleni, yy, także nie ma żadnych problemów, nie mieliśmy, no ale to jest też stosunkowo młode auto, bo siedem lat ma. Także nic, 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 nic tam się nie, nie, nie dało, ale planujemy też sprzedaż w najbliższym czasie, bo mamy też swoje plany, o których teraz nie chciałbym mówić na razie, ale jak to się rozwinie wszystko, to zobaczymy. Także jak ktoś chce Volvo, to może sobie kupować, nie ma sprawy. Nam się jeździ dobrze. Inne, wiecie, jakiś inny właściciel może kupić, może powiedzieć, zaraz mu się może zepsuć to, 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 tamto. Ja tutaj mam przebiegu sto trzydzieści siedem tysięcy na chwilę obecną. Kupiliśmy, miało sto osiemnaście. No to miało trzy lata jak kupiliśmy, no to tam za dużo też nie, nie, nie narobiliśmy tych kilometrów. No. Także tak jak mówię, no jest fajny samochodzik, szczególnie nam, a kupiliśmy tylko ze względu na środek, tak szczerze mówiąc, wiecie, bo Volvo mi się nie podobało, nie podobało mi się te pionowe tutaj, te wyświetlacze, ale ten środeczek jasny mi się tak spodobał, że mówię, bierzemy, kurde. Trochę przepłaciliśmy za niego, no ale trudno, takie życie. Jeszcze tam było w tym pytaniu odnośnie zabezpieczeń na kradzież. Są takie fajne zabezpieczenia, nie wiem jak to się nazywa, ale w Poznaniu gość montuje, w ogóle prawdopodobnie gdzie indziej też. Są montowane takie zabezpieczenia, że trzeba jakąś kombinację wcisnąć tutaj klawiszy, żeby to po prostu zadziałało. Nie wiem jak to się nazywa. Miałem to montować, to kosztuje zamontowanie około półtora tysiąca. Ale summa summarum nie montowałem, a teraz to już chyba nie będę montował. O, proszę bardzo, jakie ładne na dzień babci. Rafaella, kwiaty. Wszystko jest. Zobacz, jakie są fajne storczyki.
Storczyki umrą.
A umrą.
Storczyki pomrą.
Mama, mama babci powie, jak powinno się dbać i, i będzie dbać.
Białe tulipany?
Białe tulipany. No i spoko.
Albo białe goździki i białe tulipany.
Albo tak. Albo coś takiego. Mnie to się podobają takie.
Zrobione? <laughs> Jedziemy do domu teraz. O, już, już Santa Majlę trzeba pochować. Choinkę trzeba pochować. Dzisiaj chyba już nawet.
Uuu, jak ty to robisz?
Jak zdążymy, a jak nie zdążymy, to, to nie dzisiaj. Tu się kurczę brudzi, jak nie wiem. Non stop high zero jest w użyciu. Także jest git. No, takie drogie.
Proponuję tą.
Takie drogie prezenty pokupowała.
Bo Donia jest taka jak my.
Fajna. Tak, oczywiście.
Nie patrzy. Patrzy, żeby ktoś był zadowolony.
Idziemy. Idzie wnuczka do babci. <laughs> Ja idę w kapciach.
Uuu.
Daleko nie mamy. Także jest git.
Otwarte tam są.
No. Otwarte.
Halo, halo, tu Londyn.
Dzień dobry.
Mm.
Dobry. Gdzie jest pani?
Dzień, dzień dobry.
Ja jestem.
A ba, pani idzie dopiero, no dobra.
A, tam idzie. Pani idzie. Co tam słychać?
Cześć.
Wszystko w porządku?
Tak?
Co na obiad macie?
To fajnie.
Kapuśniak? Coś z kapustą.
Na obiad kapucia. Zobaczcie, w jaki dziadkowie gotują sobie garnuszkach malutkich.
A kogo poszukujecie?
No, babci, babci poszukujemy.
Pani!
Dziadek jest.
Dziadek jest, tak.
A dziadek ma za
A babcia?
Dzia, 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 nie, dwudziestego drugiego.
tydzień. Dzień po dniu? Ja myślałam, że
Małgosia.
No, dzień po dniu. Czy dwudziestego?
dwudziesty pierwszy i dwudziesty trzeci jakoś tak.
Nie, dwudziesty.
Dzień dobry!
Małgosia, chodź.
Dobry.
Wszystkiego najlepszego z okazji y, Dnia Babci.
O matko! A kochany.
Są tutaj kwiatki, trzeba je wyjąć, ale tak sobie je przygotowałam.
O Jezus, daj spokój.
Proszę
Tutaj.
O matko, znowu się wykosztowałaś, dzieciaku, dziękuję ci.
bardzo. Już się spokojnie.
Moja kochana wnuczko, no ona jest
Zdrówka, szczęścia.
Mm.
najlepsza moja, a co ty myślisz, ona jest już u mnie mieszka. Ja z
Chodź do mnie.
Chodź, chodź do mnie, dziadek. Dziadek też.
z dziadkiem też.
Z dziadkiem później, z dziadkiem jutro przyjdę, albo pojutrze, albo kiedyś tam.
Dziadkowi też. Dzia, dzia. <laughs> Nie.
Jesteś cicho, mam,
Dziadek też.
Dobrze.
ja nie mogę.
No i mnie ten, mnie później przyszłam, bo mówię, mnie później nie będzie, bo ja idę do pracy, ale teraz y, przyniosłam.
Proszę bardzo. A na którą ciasto będę miała pieczone świeże?
No to najwyżej, jak, no jak babcia zostawi, to
Zostawię ci.
To my zjemy najwyżej za nią.
babcia jutro do kawy.
Dobra, okej.
No.
Zostawię ci, Lalunia, no ale się wykosztowałaś,
My zjemy.
Nie ma
To
jakie piękne.
problemu.
zapraszamy jutro.
Jakie piękne kwiaty, no
Oczywiście.
Fajnie.
Do, zim, do zimnej wody.
zobacz, no śliczne.
Do zimnej wody.
Ale dużo ich to.
Do wody wsadzić, Małgosia.
Tyle.
Tak.
A tu jest piesek. Kwiat,
Przyjechać?
A, to można dać do
kwiatuszki ładne od
Dzięki,
wazonu.
dziadka, co?
Lalunia, ale niepotrzebnie.
Kiedy przyjechać?
No na miasto jedziemy tam pozałatwiać różne sprawy.
Proszę. Potrzebnie, potrzebnie.
Mhm.
Takie ładne, białe
To dobrze.
Coś
wybrałam.
Dobrze, nie?
pięknego, no coś pięknego.
Fajnie. No, coś pięknego.
Do wazonu i na stół.
Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Taki brudny samochód. Normalnie. Znowu będę musiał umyć. Znowu będzie trzeba go umyć, słuchajcie.
Do dwunastej jeden mamy czas z parkingiem. Tutaj są panny, ja, idą do Briu, bo jakaś reklamacja znowu jest. W tym Briu to tylko problemy, same reklamacje. Mówi, że marzą jej się buty, ale są drogie. To ja już nie mam pytań więcej. Jak ostatnio sobie kupiła, a teraz znowu jej się marzą. To ja, ja sportowych, no.
Ja, ja mówię o sportowych butach.
To ja nie wiem.
Nie urabiam, jak będę chciała sobie kupić.
Ja nie wiem. Co, co se kupisz?
Te buty, jak będę chciała.
Aha, no. No to sobie... Tak, rozum jednak jej przeszkadza sobie kupować. Zapraszam do opuszczenia tego lokalu już. Bo, bo jak widzę buty, to już mi się scyzoryk w kieszeni otwiera normalnie.
Bo mi... Tak?
Oczywiście.
Widzimy po twoim obuwiu. I cześć jak czapka.
Tak, i cześć, jak szapka. W domu nie masz kaszy?
No takiej nie mam.
Aha.
Wyszła.
Rozumiem. No dobrze, to już chyba wszystko, bo będziemy... Krupnik. Krupnik dzisiaj na obiad będzie. Ewcia gotuje bardzo dobry krupnik, więc będzie krupnik. I chodzi w butach Ewka i zobaczcie, co narobiła tutaj. Tutaj to jeszcze pół biedy, ale tam poszła, wiecie, po sól, bo będzie sypać tam. Tam sypie solą, żeby, wiecie, ten śnieg y, trochę stopniał. Nie ma takiego dużego mrozu, tam jest dwa trzy stopnie, ale jednak y, może stopnieje ten śnieg. A ja wezmę tego High Zerosa teraz i to wszystko tutaj ładnie się ogarnie. Hej, co ty? Nie wiesz, jak masz chodzić, czy jak? Tak.
<laughs> Na zupie.
Uh-huh. Polecam wam sobie kupić taki duży garnek, bo tak jak, nawet jak nie potrzebujecie takiego dużego, to fajnie w nim wymieszać i wszystko.
On jest najlepszy.
I czy zupę, czy sałatkę, czy, czy kapustę jakąś, czy dużo czegoś, prawda? Ja tu gyrosa mieszam. Elegancko, nie wywala się, nie tego.
Tak, bo jest duży.
Bo jest duży, a co jest duże, to jest fajne.
Dobre.
Oczywiście. Pazurami nie, nie dajemy?
Nie, bo ja się brzydzę.
Rozumiem. To była poduszka. Pani Natalia ci przysłała, żebyś ty sobie główkę tam położyła, nie żebyś to rozszarpywała. Te, koleżanko. Co to ma być? Co to ma być? Zobaczcie, jak rozszarpała. Teraz byłem w łazience i tam się suszy pranie i powiem wam, że od razu mi się przypomniało, że wydaje mi się, że suszarka zmniejsza ubrania.
No nie.
Jak myślisz? I to nie wszystkie, słuchajcie, bo my już suszarkę mamy długo, ale ja zauważyłem, co ten różowy dres, co sobie kupiłem w Gdańsku, Później taką, co to, Te, ten biały dres, może ona tylko dresy z, z, zmniejsza i skraca, słuchajcie.
No tak jak ci mówiłam.
No, to jest dziwna...
Nie, no mi żadna rzecz się tam nie ten.
No mi żadne spodnie, wiecie, te, typu jeans, nic, koszulki no w miarę. Oprócz tego, że tam ta pralka raz mi zafarbowała trochę tą białą, to nic się nie dzieje, ale trzeba uważać, chyba mi się wydaje, na tą suszarkę i na dresy, bo te dresy jednak to...
Ale Igora suszę, do nich suszę.
I nic, tylko moje, tylko się na mnie ktoś tam uwziął i, i, i tak no.
Nic.
A teraz idziemy na ciasto do...
A ty właśnie, mama dzwoniła, a my siedzimy jak debile.
No mówię, idziemy na ciasto do babci, bo ona tam, wiecie, Dzień babci jest dzisiaj, tak.
Dawaj. Dzień babci. Igor, a ty jak zjesz obiad?
I dziadka.
Dzisiaj jest dzień babci i dziadka. A no widzisz, to mama nie mówi.
Smakuje ciasto?
Bardzo.
Smakuje? Nie, słodkie to zawsze smakuje. Słodkie to nawet jak ktoś nie jest głodny, to smakuje.
O, to Czesław to za dużo dostał tego ciasta.
No.
To już za dużo.
Oczywiście.
Za dużo, oczywiście. A to, to jest dla mnie.
To dla Dominiki, dla Dominiki to.
To jest dla Doni, bo Donia ciężko tyra.
No.
Ciężko tyra w salonie. A tu są jeszcze jajeczka. Jakby ktoś się nie najadł ciastem.
<laughs> To słuchaj to.
Bo jajeczko to zawsze wejdzie.
Jajeczko tak. Donia dostała kawał ciasta. Potężny. Bo ona to, wiecie, jest w salonie, nie może. To i tu jutro schowamy, bo jedziemy teraz jej zawieźć. Jedziemy jej zawieźć krupnik na, do salonu, żeby sobie zjadła, bo mówi, że ma pół godziny pauzy teraz. To sobie zje i będzie git. Dzisiaj chyba przyszła pora, żeby te wszystkie, może nie wszystkie, może część, chyba że damy radę wszystkie, to się jeszcze okaże. Yy, świąteczne dekoracje ściągnąć, bo już chyba najwyższy czas. W sumie dla mnie to by mogło być całym rokiem, ale głupio tak jakby, <laughs> jakby w wakacje ta choinka tutaj stała, nie? O, a za jakieś dwa miesiące yy, przestawimy kanapę tutaj, to tu i będzie dobrze. Będzie git.
<laughs> Żyjesz?
Kupę tylko roboty z tymi świętami. Nie wiem, czy to wszystkie są. To jest chyba od Mikołaja.
Narzekasz, czy mi się wydaje?
Co?
Narzekasz, czy mi się wydaje?
Tutaj jest ten.
Tak, to jest od choineczki, od choinki, od bombek, tak.
Tu są ten. No co, trzeba, trzeba to posprzątać wszystko.
O, tam zaraz trzeba. Ja tym do marca bym mogła mieć.
No można do marca, ale... <laughs> Nie.
<laughs> Ale po co?
Zobaczcie, mówię, to pudło jest od Mikołaja, wiedziałem, ale mówię, żeby takie duże pudło, na pewno się tam coś jeszcze powkłada. To zobaczcie, co, prawie sa, sam, sam Mikołaj tam wejdzie, nic więcej nie wejdzie.
Nie, nie. Musisz taśmę z szuflady z kuchni przynieść, wiesz? I nożyczki.
No dobrze, to przyniosę.
Bo to trzeba zakleić. On się by zakurzył i by było dziadostwo.
No. Tak to na chwilę obecną się odbywa. Robiłem koło pieska takim tamtą choinką, którą, która była tutaj, widzicie? O, tam, a już jej nie ma. Tutaj operowałem, to nawet się nie ruszyła. Ona musi na tym płaszczyku, wiecie, Ewki leżeć tutaj.
<laughs> To życie ważne i ważniejsze, piesek mówi.
No. I tyle, widzicie, i po świętach. U nas już po świętach jest.
Przykro ci?
Ta. Przykro właśnie.
No wiadomo.
Piesek na tym leżał, wiesz?
No pewnie.
No. Zobaczcie, zawsze jest tak, że wyjąć to fajnie wszystko opakowane jest, a jak chcecie włożyć, to się nie mieści.
A później się nie mieści. Ani z lewa, ani z prawa się nie mieści. Nie wiem to.
Trzeba kupować chyba co roku.
Żyjemy w symulacji.
Słuchaj, co, <laughs> co roku trzeba ten. Zobaczcie, jak pusto tam. Ja nie wiem, co ty zrobisz na tym, na tej oknie.
Daj spokój.
Zrobisz coś?
No. <laughs>
Fajnie. Żeby nie było tak pusto, wiesz.
Tak, jak w szpitalu.
No właśnie. To są chyba ostatnie trzy torby.
Ostatni, ostatni.
Ostatnie ostatki. Jeszcze Ewcia trochę powyciągała nawet stąd. No i co?
Tak.
I tyle. Z kuchni, no to... Z kuchni, no to słuchajcie. Tam teraz zdjąłem jeszcze. No i tutaj był ten duży ten. No i tak wam powiem. A tam oświetlenie przyniosłem, bo jutro będziemy nagrywać film. Pon, po, pączki jutro będą.
Oj, chyba zapomniałeś.
Co zapomniałem?
Pączku, <laughs> zapomniałeś ściągnąć tą girlandę stąd.
Czego? Aha, tą jeszcze, zobaczcie. Widzicie? Faktycznie. Zapomniałem.
Co robisz? Nagrywasz mnie, jak odkurzam?
Tak?
Kurwa.
A ja ostatnio, moi drodzy, się dowiedziałem, że oni na to wydali czterdzieści pięć milionów.
Nie ze swojego, to łatwą rączką.
Nie ze swojego, widzicie? czterdzieści pięć milionów, słuchajcie, na to, co teraz pójdzie tutaj. Do śmieci. Tak, moi drodzy, tak, tak rząd ten.
Ostatnio mówi e, dziennikarka jakaś mówi do jakiegoś polityka, nie znam ich, bo to są neandertale, nie?
Wasze pieniądze szanuje i moje. No, no.
E, I ona do niego mówi, słuchajcie, no tu są takie zalecenia, e, żeby źródło ciepła sobie zapewnić e, na blackout, nie?
Mhm.
No i tutaj widz pyta, czy ma sobie ognisko na środku w pokoju rozpalić, bo kominka nie może, piece są nieekologiczne, pompa ciepła właśnie zamarzła, mówi, i czym pan się będzie dogrzewał, nie?
Mhm.
A on mówi, że on mieszka w bloku.
<laughs> No tak.
No tak.
A, to w bloku będzie prąd!
A ja, ja widziałem, słuchaj, ja widziałem, jak gość, gościu łebek taki, nie wiem, nastolatek jakiś na TikToku mówi:
Wiem chyba, o czym mówisz. Po co nam rolnicy, jak warzywa są...
tak, po co nam rolnicy? Wystarczy iść do Lidla czy do Biedronki, tam są warzywa. No takich mamy tutaj
No tak.
właśnie, właśnie takich mamy ludzi tutaj. No dobrze, tu jest pomału, no pomału tutaj się, słuchajcie, klaruje wszystko.
Mądry rozumy. Na szczęście to nie wszyscy są tacy młodzi.
Na szczęście.
Młodzi są mądrzy.
Tutaj za dużo, za dużo tych tutaj jest rzeczy. Ten koc, poduszki.
Koc jest dla pieska, Sławek. Ty dobrze wiesz, że ja nie mogę bez kota na kanapę, bo ona by zmarzła.
A ty co?
No jest pani, nie? Wiadomo.
Pamiętacie, że mieliśmy na obiad, nie? To teraz, słuchajcie, tyle co zostało. To ja ci może przechylę.
Nie trzeba, bo to już jest ostatnie, no.
Nie trzeba? Aha.
Nie, to zostanie już, albo ci zawykuję, ale mięsa jest mało już.
Aha, no dobrze. No dobrze, to możemy zaprzestać, tak.
Zaprzestać wykowania.
A będzie pięć słoiczków, to kurde, ja na trasę to ja potrzebuję ze cztery, jak jest, jak jestem głodny, a jak nie jestem, to ze trzy. I git. No to dobrze, to ja się tutaj będę brał, żeby to zmontować. Ewcia się naszuka tego zegara, bo Donia jej schowała, słuchajcie, do tego, do szafki, bo tutaj był, wiecie, inny wystrój. A teraz jest inny. Teraz jest póki co taki. Na razie zostawiamy tak, jak jest. I jest tak, słuchajcie, goło teraz z tego wszystkiego, nie? Tamtą wieżę żeśmy dali tutaj, o. Tutaj po tej stronie, bo ona przeważnie tutaj stała, nie? Tutaj jest stolik, moja torba, butelka z piciem. Jest ogólnie fajnie, no.
No a jak?
No a jak? A tu jeszcze e, kilka śmieci, których, które trzeba po prostu posprzątać, bo to są chusteczki, wiecie, takie nawilżone. No, się posprząta i będzie czysto, ładnie i przyjemnie. Ewcia to odkurzyła. Jest git. Na, mieliśmy przestawić jeszcze kanapę, ale nie będziemy przestawiać, chyba zostawimy ją na razie tak, jak jest.
Tak, jest czas, nie?
No, jest czas właśnie.